Jeśli chodzi o czynności wokół domu, to również jest ich wiele i również są one niebezpieczne dla naszego nieprzygotowanego układu mięśniowo-kostnego. Jeśli chodzi o te czynności, to wymieniłbym głównie ogrodnictwo, pielenie, długotrwałe przebywanie na kolanach, długotrwałe pochylenie, układanie płytek, podlewanie tych kwiatów, ładowanie żwiru do taczki, przewożenie tej ciężkiej taczki, ładowanie drewna do skrzyni, przenoszenie do kominka, mycie samochodu też jest bardzo czasem niewygodne, szorowanie tutaj terenów wokół budynku. Wszystkie te takie prace budowlane, mikrobudowlane, ogrodnicze, pielęgnacyjne, wszystkie one niesłychanie angażują ten nasz układ mięśniowy i w długotrwałym eksploatowaniu mogą bardzo niekorzystnie przyczynić się do naszego zdrowia, zwłaszcza że dzieją się na zewnątrz, gdzie jest chłodniej, wtedy mięśnie nie są tak elastyczne. Jesteśmy podwójnie narażeni na kontuzję. Ja odczuwam efekty odciążające i zabezpieczające mnie w pracach przydomowych i mam nadzieję, że Państwu również się ona przyda i odczujecie te same rezultaty po jej przetestowaniu.